Poprawiony tekst Wacław Sieroszewski, Beniowski, rozdział dwadzieścia jeden. Niewesoło zapowiadały się święta. W samą Wigilię wiatr od morza taką przywiał zamieć, że ciężki chmurny dzień rychło zamienił się w siwą, rozdygotaną noc. Śnieżyca hulała cały tydzień świąteczny, zawiała domy powręby, przecięła zaspami drogi i utrudniła wszelką łączność nawet między bliskimi sąsiadami. Jaki taki, przyciśnięty potrzebą, włókł się, przytrzymując oburącz za pokłady sani, do lasu po opał albo do miasta po sprawunki, lecz że smagane wichrem psy nie chciały wieść, mało znalazło się i na to ochotników. Woleli marznąć lub obchodzić się nawet w święta bez wybredniejszej strawy i napojów. W domu naczelnika nudzono się śmiertelnie. Po urzędowych z rana wizytach nikt już tu nosa nie pokazywał. Niłow miał na pociechę swój gąsioreczek, siedział przed ogniem płonącym na kominku, popijał tę lubową nalewkę i brzdąkał na wyreparowanej w tym czasie przez Beniowskiego gitarze. Ale postrojone białogłowy nie miały się gdzie z nudów podziać. To szły do swoich pokoi, to do kuchni, to w jadalni siadały na ławach i patrzały markotnie na stoły zastawione łakociami, dzbanami i butelkami w oczekiwaniu gości. Marta Karłowna krzyczała wciąż na dzieci, żeby nie dokazowały i nie niszczyły świątecznego ubrania. Mironowna śledziła pilnie za niemi, co chwila wstawiając swoje trzy grosze w ogólne gderanie. Nastazja uciekała i chroniła się po kątach przed matką i niańką, a Grześ znikał od samego obiadu. Co ci to, gołąbko, dziecino moja? Zwiesiłaś główkę jak zmrożona lelija. Pytała się troskliwie Mironowna dziewczyny, zdybawszy ją wreszcie w własnej komnacie z czołem oparciem o framugę okna. Ach, Mironowna, życie mi zbrzydło. Wiem, wiem, wyszłabyś za mąż, dziewczyno, byle za kogo, byle za chłopa. Ulży ci zobaczysz, na Boga, Mironowna, daj ty mi spokój. Zerwała się i wyleciała. Wsunęła się cicho do ojca, wyjęła mu z sennych rąk gitarę, przysiadła mu u kolan przed ogniem, cicho zabrzdąkała i zanuciła. To nie śniegi w polu bieleją, to bieleją ciała dziewicze, to nie lilie tam rozkwitają, to się kąpią córy książęce. Jedyną rozrywką w tym czasie były w miasteczku maszkary i kolędnicy, którzy bez względu na zawieje włóczyli się z domu do domu, oprowadzali kozła i niedźwiedzia, śpiewali pieśni, urządzali rozmaite figle, straszyli dziewczęta i dzieci. Grześ bardzo się chełpił, że go nie poznano w domu i dawał do poznaki siostrom, że w gronie kolędników był sam Beniowski. Nie wierzę, nie może to być. Wiecznie zmyślasz, dowodziła mu Nastka. Doprawdy, ten wysoki, co stał w kącie. Widzisz, że kłamiesz. Zupełnie niepodobny. Co najwyżej mógł to być Stiepanow. Zawsze z tej samej paczki i wcale od Beniowskiego nie gorszy. Chcesz, to go przyprowadzę, a przyprowadź go sobie, cóż mi to szkodzi.
Śnieżyca, jak nagle się zerwała, tak nagle ucichła. Na nowy rok zeszło słońce nad doliną, zrytą wydmuchami, sfałdowaną zaspami ubitego śniegu. W dali wśród szczytów górskich, w głębokich skalnych rozpadlinach jeszcze się kurzyły resztki zawiei, niby dymy gasnących pożarów. Mieszkańcy, złaknieni powietrza, widoku okolicy i sąsiadów, rojnie wysypali na ulicę. Co chwila przemykały się sanie, łamiąc z trudem twarde śniegowe wydmy. Obok biegli zdyszani psiarze, a na saniach leżeli nieruchomo, owinięci w futra, miejscowi dygnitarze i bogacze, śpiesząc z urzędowymi wizytami do naczelnika oraz innej władzy. Beniowski, jako starosta wygnańców, musiał też pół miasta objechać, rozwożąc obowiązkowe podarunki świąteczne. Wyborowe futerka lisie, kunie, sobole oraz ręczne wyroby wygnańców, szkatułki, pasy srebrne, kunsztownie rżnięte wyroby. Czasami otrzymywał jakieś oddary, czasem niezależnie od tego, co i komu dawał. Poniektórzy kupcy i mieszczanie bogatsi posyłali mu sami gościńce do domu, na znak pamięci, przyjaźni i szacunku. Cała nieomal wieś wygnańcza zbiegła się do szkoły dla oglądania i podziału tej zebranej kolendy. Wesoło gwarzyli, popijając herbatę i częstując nią przybyłych z miasta gości. Gdy wtem wstał od stołu blady jak śmierć Czurin młodszy i wyszedł za drzwi. W sieni wszakże, jęcząc, padł z wielkim łoskotem. Skoczyli go ratować zebrani, lecz wśród nich również pojawili się chorzy, wszyscy jednak o bólu w żołądku i wymiotach. Wszczęło się popłoch wśród pozostałych. Zaraza! Wołali, zrywając się od stołu i garnąc ku wyjściu. Stójcie, stójcie! Wstrzymywał ich Beniowski, sam słaniający się na nogach. Porzucacie nas więc na pewną śmierć. Takaż to miłość wasza i braterstwo. Nieście tutaj natychmiast przed ogień Czurina, rozcierajcie mu ciało, a wody ciepłej wiejcie do gardła ostatecznie, żeby zrzucił. Ty, Chruszczów, skocz do spiżarni, nieś stągiewkę z świeżym tranem. Trzeba ludzi ratować, a niech nikt jedzenia i picia ze stołu nie rusza. Mówił coraz ciszej, aż skłonił się na ławę i zakrył twarz rękami. Obok panów Baturin, Wilblath wiły się w boleściach. Inni, padłszy na ziemię, tarzali się, ryczeli i bili piętami o ziemię, jakby tknięci morowym powietrzem. Chruszczów, Sybajew, Stiepanow, Wołkow, Brondorp i Serebrennikow. Zdrowi jeszcze uwijali się wśród chorych, pojąc ich wodą, tranem, rozcierając tężejące członki, układając wygodniej na ziemi, gdyż na ławach już miejsca nie stało. Przerażenie ogarnęło wszakże ratowników, gdy Czurin i panów zaczęli krwią zrzucać. Już chcieli biegnąć po pomoc lekarską do miasta, gdy wstrzymał ich oprzytomniały cokolwiek Beniowski. Nie posyłajcie, nie róbcie popłochu. Co wam pomoże pijany Lapin? Zresztą nie znajdziecie go, pewnie od rana suszy dzbanki u sąsiadów. Zanim go przywieziecie, będziemy albo uzdrowieni, albo umarli. Lepiej przyłóżcie tutaj wysiłków, grzejcie na ogniu misy cynowe, gliniane, jakie są.
i kładźcie ciężej chorym na żołądki. Na ratowaniu chorych zeszedł czas wygnańcom aż do wieczora. Tymczasem do Kazarina zjechali się wedle umowy. Sekretarz, komendant z żoną, Proskuriakow z żoną i siostrzenicą, kupiec Krasilnikow z całą rodziną, pisarz kancelaryjny Sudejkin, kapitan okrętu Czurin starszy, świeżo przybyły Zawaczyńska, wreszcie naczelnik Niłow z żoną, córką i synem. Podczas gdy białogłowy na niewieściej połowie domu, gryząc cedrowe orzeszki, powiadały sobie domowe i wiejskie nowinki, uzbierane w czas niepogody, panowie zebrani w świetlicy trącali się kielichami i czekali niecierpliwie na przybycie Beniowskiego. Gdy ten wszakże nie zjawiał się, zaczął Proskuriakow nastawać ze słodziuchnym uśmiechem, aby przystąpiono nie zwlekając do gry, ponieważ wszyscy zgodnie z umową są już na miejscu, a o Beniowskim niekoniecznie tam powiedziano. Nawet nic nie powiedziano, wtrącił chmurno Kazarinow. Porwał się komendant Czernych, jechać chciał po Beniowskiego, lecz wstrzymali go kupcy opowieścią, że pewnie hula z towarzyszami i jako ich przełożony opuścić ich w dzień świąteczny nie może. Pogodził zwaśnionych dobrze już rozweselony napojami naczelnik, ogłaszając z rzewnym uśmiechem, że sam zamierza zastąpić w grze Beniowskiego i przegraną z własnej kieszeni pokryje. Ale nie myślcie, że przegram. Poznałem w stolicy swego czasu wszystkie tej gry fortele. Przygotuj, Kazarinow, kabzę. A może kto jeszcze życzy sobie do spółki ze mną? Na razie nikt się do gry nie kwapił, wszyscy jednak z wielkim zaciekawieniem obstąpili stolik, gdyż to był pierwszy występ na tem polu jego wysokiej szlachetności. Wyzwany na pierwszy ogień, Kazarinow rad nierad rozstawił drżącą ręką szachy. Z początku widać było, że chce przegrać, ale gdy naczelnik go kilkakroć razy zgromił, stary się rozjątrzył, zapalił i... Niłow też się zapalił, podwoił stawki i kielichy. Goście z coraz większym zainteresowaniem przypatrywali się niebezpiecznym zapasom, aż dobrze po północy wpadł na niewieścią połowę domu Grześ, wołając: Mamo, tatuś wszystkie pieniądze przegrał, już kołpak soboli i szubę zastawia. Pobiegła niezwłocznie pani Niłowowa do świetlicy, a córce i synowi kazała zbierać się do domu, psiarza zawołać z saniami, aby zajeżdżał. Z wielkim trudem, przy pomocy sekretarza i komendanta, udało się jej męża z sali wyciągnąć. Kazał Kazarinow na siebie czekać, bo miał ino do domu po gotówkę pojechać. Stało się jednak inaczej, gdyż wypiwszy tam parę krusz podanych przez żonę, niby na drogę, z obawy aur niezdrowej w czas tak spóźniony, już się ze stolca nie podniósł i rychło tam usnął, a żona z córką i Mironowna niebawem go rozdziały i do łożnicy przeniosły. Ale nazajutrz od samego rana nastał prawdziwy dzień sądny w domu naczelnika, zarówno z ciężkiego pchmiela u głowy rodziny, jak z żalu jego po przegranej. Ci, co wchodzili do świetlicy, gdzie naczelnik wielkimi krokami z kąta w kąt krążył, drżeli i żegnali się w skrytości przed drzwiami.
Leciały stamtąd jeno przekleństwa, brzęki i stukoty. Co chwila wzdychała nasłuchująca w korytarzu Mironowna. Słyszę, mykła się karafeczka nowiutka, zydel we drzwi, a teraz dzban cynowy. O Jezu, co z nami będzie? Od powietrza, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Naczelnikowa z dziećmi zamknęła się w pokoiku Nastki. Siedząc skulona z dwiema dziewczynkami przytulonymi po bokach, przysłuchiwała się bojaźliwie stamtąd ciężkim krokom, rozlegającym się od czasu do czasu w sąsiednich komnatach i ochrypłemu głosowi wypytującemu Mironownę, gdzie są dzieci. Niech zaraz, zaraz przyjdą. Słyszysz, stara, a to każe cię smagać gołą przed domem na śniegu. Może mię wielmożny pan choć zabić, niewolnicą jestem. Wiadomo, wolna w tym wasza wola. Ale co zrobię, kiedy wyszły? Dowodziła śmiało staruszka. Ej, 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 gdzie klucze? Kopnął nogą w drzwi Nasinej komnaty. Zamknęła i klucze ze sobą wzięła. Ma tam swoje dziewicze sekrety. Przed ojcem, co? Ojciec mężczyzną jest i przed nim srom niewieści, Matka Boska chować każe. Niłow mruczał, odchodził i znów wracał, rozpalony coraz silniejszą gorączką. Niezmiernie więc ucieszyła się Mironowna, gdy wystraszony kozak ordynans oznajmił przybycie Beniowskiego. Niłow patrzał na kozaka tępo i oczami, jakby go nie rozumiał. A Beniowski, rzekł wreszcie, dobrze, niech wejdzie, prowadź go. Gdy Beniowski stanął wyciągnięty po żołniersku w progu, naczelnik wląpił weń ten sam wzrok tępy i zamglony. Przyszedłeś? A wczoraj co? Co wczoraj robiłeś, ha? Czy wiesz, coś zrobił wczoraj, czy wiesz? Szlachcic wielmożna, bardzo byłem chory i dziś jeszcze z trudem przywlokłem się. Ha, gadaj zdrów! Znamy te kłamstwa. Choroba zawsze choroba. Nie tylko byłem chory, ale cała nasza gromada, a jeden nawet. Umarł gość mój Czurin, brat kapitana z okrętu Piotra i Pawła. Niłow zrobił wysiłek, zamyślił się i jak gdyby zaczął trzeźwieć. Umarł, mówisz? A możeście go zabili? Właśnie z obowiązku służby jako starosta wygnańców muszę całe zdarzenie opowiedzieć. Zaczekaj, Mironowna, dawaj kwaś z lodem, słyszysz? Żywo, siadaj, Beniowski. Tymczasem, skoro to okazuje się, poślę po sekretarza i komendanta, niech robią śledztwo. Co opieczętują. I jego, i twój, i was wszystkich. Tak, tak, was wszystkich. Widziało Beniowski, że nie dojdzie z nim do ładu, więc nie opierał się, nie prostował na razie omyłek, rad, że zobaczy kogoś przy zdrowych zmysłach. Po chwili weszła pani Niłowowa, niosąc dzban kwasu i dwie kruże. Była blada i uśmiechała się wymuszonym uśmiechem. Ha, jesteś nareszcie! Gdzież to się włóczyłaś? Co? Wyobraź sobie, co za noworoczna historia. Ci zbrodniarze popili się i zabili. Brata, dam ja im! Ho, pokażę!
Przyłożył krużę do ust i pił chciwie. Niłowowa spojrzała z przerażeniem na Beniowskiego i wyszła. Gdy przyjechał nareszcie sekretarz z komendantem, Niłow był już spokojniejszy. Jeno przekrwione i wyszłe z orbit oczy zdradzały niedawne wzburzenie. Siedział posępnie, podparłszy brodę na łokciu i słuchał opowiadania Beniowskiego o wesołym zebraniu gości u niego i smutnym zabawy końcu. Wpadliśmy na myśl, że zostaliśmy otruci, gdyż niektóre kawałki cukru miały smak słony. Naówczas parę z nich wybraliśmy, owinięliśmy w płatki ryby i daliśmy owe pigułki do zjedzenia psu i kotu. Zwierzęta w pół godziny zdechły. Kogóż podejrzewacie? Komu co by przyszło z waszej śmierci? Spytał głucho sekretarz. Od wielu ludzi dostaliśmy dnia tego gościńce. Otóż między innymi dostaliśmy głowę cukru od kupca Kazarina. Wyśledziliśmy, że jad owity cukier z tej głowy pochodził. Hen! Nie oszukacie mnie! Popiliście się i pobiliście się. Kazać trupa felczerowi krajać. Mruknął Niłow. Czyś ty, Beniowski, też pił ową herbatę? Spytał sekretarz. Piłem, ale mało, gdyż jako gospodarz dużo zajęcia miałem z ugaszczaniem gości. A to podła kupiecka dusza taką wymyślić historię. Wybuchnął komendant. Juściż, że trupa należy krajać. Zwrócił się Beniowski do naczelnika. Lecz przedtem, czy wasza wysoka szlachetność nie uważa za słuszne zawołać wprędce, aby uprzedzić rozgłos, zaraz tu niby na południowe zaproszenie do siebie Kazarina i poczęstować go herbatą, oświadczając mu nawiasem, iż w upominku ode mnie wasza wysoka szlachetność dostała głowę cukru, którą z nim masz teraz ochotę napocząć. Obaczymy, co na to powie ten pan. A w ten czas, szlachetny panie, postąpisz wedle prawa i swego rozumienia. Długo tłumaczyli sekretarz i komendant naczelnikowi, wezwawszy do pomocy panią Niłowową, zanim nareszcie Iwan Piotrowicz zrozumiał, o co chodzi, i zgodził się, ale ja tej herbaty pić nie będę. Nie potrzebuję pić, wołał. Ależ nie, ona może być zupełnie inna, nasza, gołąbku. Nie o to chodzi, przekonywała go Marta Karłowa. Na jej rozkaz zastawiano w jadalni stół, jak na przyjęcie. Na boku w kącie umieszczono głowę cukru, zupełnie podobną do ofiarowanej wygnańcom, odrąbano od niej spory odłamek, napełniono kawałkami cukru cukiernicę. Gdy przybyli Kazarinow z drugim gośćmi, wszedł do komnaty, już kipiał samowar i pani Niłowowa królowała koło niego, nadstawiając pilnie uszu, aby lepiej słyszeć, co przybyli powiedzą. Beniowski stał ukryty przy drzwiach w korytarzu. Gdano o szykujących się na wiosnę wyprawach na Aleuty, o uszkodzonym okręcie Hołodiłowa, o rządowym statku Piotr i Paweł, wmarzniętym w lody u przystani na Czekawcze. Czy aby starczy wam, kupcy, w tym roku zapasów herbaty i cukru? Spytał zdradliwie sekretarz. O nie ma obawy, a często pijacie w domu herbatę?
Wmieszał się Niłow. Dwa razy na dzień, zwyczajnie jak wszyscy. Odparł zdziwiony Kazarinow. Parzymy brzuchy, zimny klimat kamczacki. Jacy ci wygnańcy jednak dobrzy, zaśpiewała niespodzianie Marta Karłowa drżącym trochę głosem. Przynieśli mi wczoraj w prezencie noworocznym dwie głowy cukru. Dostali je pono od was, zacny Timofieju Archipyczu. Napoczniemy ją właśnie. Uprzejmy uśmiech znikł nagle z twarzy kupca, zbladł jak chusta. Co wam jest? Już zupełnie przerażonym głosem zaszeptała Niłowowa. Czy nie boli was co, Timofieju Archipyczu? Właśnie, dolegliwość mam przykrą, muszę wyjść. Nie waż się, siadaj i pij zaraz razem z nami. Będzie ci lepiej, warknął Niłow. Mimo to Kazarinow spróbował wstać, lecz skoczyli doń obcesem sekretarz i komendant. Musisz pić, pij albo przyznaj się, coś zrobił, wołali. Obejrzał się kupiec za siebie, spaśne ciało pochylił naprzód, jak do ucieczki. Wtem spostrzegł w drzwiach gniewną, surową twarz Beniowskiego, ręce przed siebie wyciągnął i upadł na kolana. Łaski naczelniku, łaski, Iwanie Piotrowiczu. Obrony pozbyć się go chciałem. Prawda, chciałem go uśmiercić. Po nocach nie sypiałem, jeść, pić nie mogłem, ani żony całować, nic. Wszystko obrzydło mi, co ludzkie jest. Nie żeby mi chodziło o te kilkanaście przegranych tysięcy. W naszym stanie kupieckim rzecz to zwykła. Zyskujemy, tracimy, znów zarabiamy. Ale tak się dać złapać, tak się dać okpić. Żółć mnie zalewała, ile razy to sobie wspominałem. I komu, jakiemuś obieżyświatowi bez rodu, plemienia. Wszyscy oni pętają, oplątają. Wszyscy. Nienawidził on nas, prawosławnych, przeklęty schizmatyk, papista. Oczarował on nas, rzucił na mózgi zaćmienie. Wszyscy mu wierzą, a on wszystkich do zguby wiedzie. Nawet na córki nasze, na cnotę dziewic czystych śmie się w rozpuście swej targać. Patrz, czcigodny Iwanie Piotrowiczu, co znaleźliśmy przy trupie nieszczęsnego Koleskowa. Mało tego, niejaki Piacynin był u mnie i wyjawił, jako zbrodzień Beniowski zamierza wszystkich wygnańców zjednoczyć, aby na nas uderzyć znienacka, zwojować, poczem, owładnąwszy okrętem, ujść na morze jak ów Ochotin. Więc grzeszny człowiek, chciałem go co prędzej struć, aby zdechł, zanim by swe piekielne zamiary wykonał. Kiedy żeś się tego wszystkiego dowiedział? Wczoraj wieczór jeszcześ mi nic nie mówił, bo dziś dopiero był u mnie ten człowiek. Właśnie chciałem powiedzieć, a trułeś ludzi dzień temu. Łżesz i łżesz, ale my cię zmusimy prawdę wyśpiewać. Sam jesteś pewnie z nim w zmowie, syczał sekretarz. Tu oto jest ten papier. Trupa. Bełkotał Kazarinow, wyciągając z zanadra zmęty papierek. Więc przyznajesz się, żeś tych ludzi truł?
Spytał głuchym głosem Niłow, powstając. Chciałem uwolnić wszystkich, Bóg świadkiem. A co byłoby, gdybyśmy wszyscy zażyli twojego cukru? Hen? Zapytała Niłowowa. Czurin umarł! Wtrącił posępnie sekretarz. Zgrzeszyłem. Winien jestem, ukażcie mnie. Bił się kupiec w piersi i robił raz za razem znak krzyża. Stąd pewnie idzie wszystko, żeś się chciał w ten sposób od gry wykręcić. Dorzucił zapalczywie komendant. Jakie miałeś zamiary, to się pokaże. Popełniłeś zbrodnię i sądzon będziesz według prawa. Teraz pójdziesz do więzienia, zawyrokował sekretarz. Weźcie go, zaraz go bierzcie, rozkazał Niłow. Komendant Czernych z podręcznym kozakiem wyprowadzili płaczącego kupca, a sekretarz podjął z ziemi zmęty papierek, rzucił nań okiem i wyszedł na korytarz do Beniowskiego, ale Beniowskiego tam już nie zastał. Usłyszawszy zeznanie kupca o Piacyninie, wybiegł on natychmiast, siadł na sanie i kazał pędem wieść się do domu. Zginęliśmy! Wszystko zależy od pośpiechu. Zbierz natychmiast radę związkową, zawołał, wpadając do Chruszczowa. Sam widok Beniowskiego był tak straszny, że Chruszczów o nic nie pytał i drżąc cały, pobiegł wykonać rozkaz. W pół godziny rada była w komplecie. Nawet chory panów zwlókł się z łoża. Wysłuchawszy opowiadania Beniowskiego, on pierwszy szepnął z rozgorzałymi oczyma. Zbadać i... Śmierć! Powtórzyli inni. Rzucono losy, sprowadzono oskarżonego, który drżąc z przerażenia od razu się przyznał. Wkrótce czterech uzbrojonych w muszkiety ludzi uprowadziło w las związanego i bladego, jak ścielące się wokół śniegi.
Doceniasz? Subskrybuj.